Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, a przed wami kolejny szybki przegląd, w którym chciałbym troszeczkę pogadać o grze Kholat. Owa produkcja to horror tworzony przez polskie studio I M G N Pro. Ja ogólnie nie jestem miłośnikiem gier tego gatunku, no ale ten tytuł mnie zainteresował, bo oczywiście jest robiony przez naszych rodaków, ale przede wszystkim dlatego, że będzie on bazował na bardzo ciekawej i tajemniczej historii sprzed pięćdziesięciu pięciu lat. Krótko mówiąc, chodzi tutaj o tragedię na wschodnim stoku tytułowej góry Kholat, w której zginęło ośmiu rosyjskich studentów. Wiadomo, takie sytuacje się niestety zdarzają, ale w tym wydarzeniu jest kilka tajemnic. Głównie chodzi o to, że wspinacze w panice opuścili swój namiot, a potem już do niego nie wrócili. No co oczywiście przyczyniło się do ich śmierci z wyziębienia. Na dodatek namiot był rozcięty od środka, więc musieli oni uciekać naprawdę szybko. Dobra, przejdźmy już do samej gry. Wiadomo, będzie ona oparta na tym tragicznym wydarzeniu, no ale w tej historii nie jest wyjaśniona najważniejsza rzecz, czyli powód ucieczki wspinaczy. Tak więc twórcy mają naprawdę duże pole do popisu. Kholat zaoferuje nam otwarty świat widziany z perspektywy pierwszej osoby, a niepokojący i mroczny klimat będzie podtrzymywał system Fear Manager, który ma za zadanie na bieżąco dostosowywać różnorakie czynniki i wydarzenia do naszych poczynań w grze. Na koniec warto jeszcze powiedzieć, że Kholat próbuje dostać się na platformę Steam za pomocą programu Steam Greenlight. Tak więc jeśli interesuje Was ten tytuł i chcecie, aby pojawił się w sklepie, to możecie na niego głosować. To już wszystko, ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia, cześć.